Cześć, witam wszystkich na moim kanale Włóczykij, który ściśle związany będzie ze światem przyrody.
Pokażę Wam i opowiem o leśnych zwierzętach, ptakach, gadach, owadach, roślinach.
W ogóle dużo będę mówił o życiu lasu, aby Was zachęcić i zmotywować do wyjścia w teren i podziwiania otaczającego nas świata. Właśnie świata. Ponieważ moja pasja, fotografia, nie jest tylko i wyłącznie związana ze światem przyrody, ale również z podróżami po kraju i za granicą. Więc pokażę Wam i opowiem o ciekawych miejscach, które już odwiedziłem i które warto polecić. Skąd myśl, żeby założyć kanał na YouTube i czy mam jakiś cel? E, właściwie pomysł przyszedł z mojej miłości do pasji. Pomyślałem, że warto podzielić się tym z większą ilością odbiorców, ponieważ w moim domu na laptopie zalega tysiące zdjęć i nagrań wideo, a jedynym odbiorcą praktycznie jest tylko moja żona. Więc wpadłem na pomysł, że warto byłoby założyć własny kanał i opowiedzieć ludziom o tym, jak piękna jest przyroda i świat, że warto odrzucić na chwilę te wszystkie smartfony, tablety, laptopy, po prostu wyjść do lasu bądź w góry i oderwać się od tego elektrycznego świata. Odetchnąć świeżym, leśnym lub górskim powietrzem, połączyć się z przyrodą, przypomnieć sobie, skąd pochodzimy, że jesteśmy nieodzowną częścią przyrody, która nas otacza. Zapraszam Was bardzo serdecznie na mój kanał Włóczykij.